Jeżeli chodzi o zagrożenia dla polskiej gospodarki, które wyłaniają się z ankiet Europejskiego Kongresu Finansowego, to grudniowa edycja tych ankiet nie przyniosła jakichś zagrożeń, o których byśmy wcześniej nie słyszeli. Generalnie skupiamy się na średnim i dłuższym terminie i nasi eksperci mają ten wzrok i tą głowę podniesioną, daleko patrzą w stronę horyzontu i te zagrożenia dostrzegają. To, co się zmienia, to waga poszczególnych zagrożeń. I gdyby szukać pozytywów, to takim pozytywem tego naszego ostatniego badania było to, że zagrożenia związane z inflacją, które dominowały tabelę rankingową zagrożeń rok czy 2 lata temu, teraz już jest na bardzo dalekim miejscu. Wygląda na to, że inflację, szczególnie tą wysoką, mamy już opanowaną i ta inflacja nie będzie aż tak wysoka, co niestety nie oznacza, że ona będzie bardzo niska. Ze względów demograficznych, ze względu na deglobalizację, procesy inflacyjne są i będą bardziej intensywne niż w tym takim złotym okresie, powiedzmy sprzed 5-10 lat, kiedy inflacja była bardzo niska albo nawet poniżej zera. Cały czas zagrożeniem, które jest postrzegane jako takie o największej wadze, to jest zagrożenie geopolityczne. No i w naszym konkretnym przypadku oczywiście oznacza to konflikt wojny na Ukrainie i to, że ten konflikt może pójść w jeszcze gorszą stronę niż do tej pory i to mogłoby mieć bardzo negatywne reperkusje dla naszej gospodarki. To jest cały czas ryzyko, które ma największą wagę. Na szczęście nie największe prawdopodobieństwo realizacji, ale pod względem wagi ryzyko geopolityczne jest postrzegane jako najważniejsze, zarówno jeżeli chodzi o koniunkturę w naszym kraju w perspektywie kilku lat, jak i jeżeli chodzi o stabilność notowań złotego. Jeżeli chodzi o inne zagrożenia związane z otoczeniem zewnętrznym, no to tutaj wśród tych zagrożeń geopolitycznych widzimy nie tylko kwestie związane z Ukrainą, ale też inne ogniska zapalne na kuli ziemskiej, które mogą się na przykład przełożyć na wzrost cen energii albo na jakieś załamanie koniunktury międzynarodowej. Takim czynnikiem ryzyka jest też kwestia nowej administracji rządowej w Stanach Zjednoczonych. Zapowiedzi prezydenta elekta dotyczące polityki gospodarczej, polityki celnej, w szczególności jeżeli chodzi o cła importowe, ale też zapowiedzi dotyczące polityki Stanów Zjednoczonych względem Chin były mocno radykalne w trakcie kampanii wyborczej. Teraz można odnieść wrażenie, że one są lekko łagodzone, natomiast tak naprawdę główny test przyjdzie w styczniu, kiedy już prezydent obejmie swój urząd, kiedy zacznie realizować tą swoją politykę. Prezydent Trump mówił o cłach, które mogłyby być wprowadzone między innymi na towary z Europy. Gdyby tak się wydarzyło, szacunki pokazują, że to mocno uderzyłoby w niemiecki przemysł samochodowy. No a polskie przedsiębiorstwa w dużej mierze też pracują na potrzeby niemieckiego przemysłu samochodowego, więc gdyby tam się zaczęło dziać jeszcze gorzej niż do tej pory, no to odczulibyśmy to też na skórze krajowych przedsiębiorstw.